Siema, nie samym rowerem człowiek żyje. Czasem trzeba potruchtać. Tarnów Park Strzelecki. A to mauzoleum generała Józefa Bema. Miłego dnia. Tak sobie biegam i jeżdżę rowerem po tym Tarnowie. Myślałem, że widziałem już wszystko, ale nie. Proszę. Jakie ładne kuski. Centrum miasta. Petarda. Dobrze, że nie jestem Arabem. Kolejna atrakcja i chluba Tarnowa za miliony monet. Ogród sensoryczny. Moje sensory tutaj zwariowały. Ogród jest wybitny, wybitny. Warto odwiedzić, poglądać beton i trochę chaszczy. Polecam, polecam. A w tle widać tam dalej yy, dom Bractwa Kurkowego. Pozdrowionka.